Witam Was, to jest pucharek Mentalność Stada. Polega on na tym, żeby pokonać burzowego golema, mając aktywne 4 zwierzaki. Pamiętajcie, 4 zwierzaki aktywne. Mamy 3 artefakty, lamę, golema i wilka, czy tam owce z przedostatniego DLC. I w mojej zbroi mam też pszczoły, czyli robimy unik, to przywołujemy jedną pszczołę. Maksymalnie mam 3. Także pamiętajcie o tym, jak będziecie walczyć z golemem w ostatniej misji tego DLC, czyli Wichrowe Wzgórze. Tu Wam tylko pokazuję motyw, że jeżeli zwierzak, którego przywołujecie, zadaje ostatni cios, to jest szansa, że pucharek Wam nie wpadnie. I pamiętajcie też, że jak przywołujecie te pszczoły, to policzcie, ile ich jest i wtedy przywołajcie odpowiednią ilość waszych zwierząt. I tak jak już mówiłem, widzicie, golem zadał ostatni cios, mi tu pucharek nie wpadł. Miałem kilka razy tak robiłem i nie mogłem tego pucharka wbić. Tutaj zrobiłem tak, że zrobiłem to na najniższym poziomie trudności. Przywołałem moje 4 zwierzaki, czyli miałem aktywne i ja zadałem ostatni cios. I przez to pucharek wpadł. Także jeżeli wam nie będzie wpadać, to pamiętajcie, żeby pokombinować. Mam nadzieję, że film wam się przyda i podoba. Ja się już z wami żegnam. Do usłyszenia, hej.